Siemanko, z tej strony OLO Bolo i dzisiaj y, muszę nagrać dwa odcinki, bo wczoraj niestety nie nagrałem. Ale no jeszcze raz was przepraszam, bo zapomniałem się, a dzisiaj zagramy sobie Among Usa. Dobra, dobra. Ym. Dobra, Olo Bol. Dobra, leć. Oho, nie chcę mnie. Aha. A póki my czekamy, to ja was zachęcam do subskrypcji, łapki w górę, jak ktoś chce, to komentarz. No niestety nie jestem impo. Dobra, lecimy. To tego za szybko. Nie lubię tej mapki. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie tę ma y, tą mapkę. Będzie mi bardzo miło. A teraz... Oha! Dobra, fajnie. Dead. E, no to dajmy purple, dobra. Czyli jakby ktoś nie wiedział, chodzi o fioletowego. O już. Ym. A, fioletowy wyszedł z gry, fajnie. Ym. O. Ym, dobra, lecimy. Lecimy do góry. Mm. Adam. Dobra, nieważne.
Wbijajcie na kanał Jano Gaming i Frano. I Urczok. O, jeszcze tutaj. pięć, zero, dwa, trzy, zero. A tutaj sorry, że nie mogę tego znaleźć. Mm. Dobra. Nie wiem, o który ten film obejrzycie, ale będzie wpadał za chwilę drugi z Brawla. Dobra. A jeszcze i wszystkie taski, dziękuję. Pomyliłem się. Ja cię kręcę. Biały. Nie wiem tego, ale co. Biały, tak się pisze. Tutaj w tej grze. Biały. Dobra, szybko. Szybko. Dury. Dawajcie. Drugi odcinek muszę nagrać. Aha. Okej.
Ja po tym, po tej gierce kończę. Bo sześć minut już nagrywam. No sześć minut już nagrywam. Trzeba już kończyć powoli. Ale wbijajcie, bo za niedługo drugi odcinek. Gdzie ja idę, nie wiem. Mm, mam nadzieję, że mnie słyszycie. O, dobra. Tak to się robi. Pyk, pyk. Ostatni dosk. Dobra. Co cyjan? To nie, ale... Mm. Lecimy. Biały. Who's is the impostor? Biały. Nie, to jest cyjan pewnie. Pewnie tak. Przegrana, wierzę. Dobra. Siema.